Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcineczku. Dzisiaj siódemkowy zawrót głowy. Jest Classic Black, jest Fortuna 7, różowe diamentowe, 2 razy Happy 7 7 i 5 tych siódemeczek, super siódemek. Wkład 50, zobaczymy, czy to coś będzie, czy nie będzie. Jest 6, 4, 2, 5, 8, 9 i 3. Pierwsza siódemka przegrana. Druga z numerem 58. Ciekawe, czy tu coś będzie. Jest 8, 5, 4, 6, 9, 3 i 2. Oj, dwie na raz poszły. 60. Jest ósemka, szóstka, dziewiątka, piątka, trójka, czwórka i dwójeczka. Kolejne. 62 numerek. Jest 6, 4, 3, 9, 5, 2 i 8. No siódemka honorowa, dasz jakąś wygraną. 65. Pokaże się siódemka. O, i czerwona się pokazała, super. 9, 2, 4, 8 i 7, czyli tu będzie 7 zł, podejrzewam. Tak, bo jest 2, czyli 4 i tu będą 3. Czyli to jest 7 zł, super. Z 50 już mam siódemeczkę. Happy 7 7 bardzo rzadko przeze mnie drapany. W bonusie szukam podkowy. A jest winogronko. I wygrywających 12, a jeszcze tego szyderczyka. 12, 52, 39 i 57. O, jest szyderczyk, super. 29, 51, 14, 16, 17 nie ma, 54 brak, 55 nie ma, 31 nie ma i 38 nie ma. A tu jest 25 zł. No, super. Bardzo mnie to cieszy. O, może i tyle. Ja nie wiem, bo ja tyle nie miałam. 25. Można, można. To już się fajnie zbiera. Zdrapka z numerem 49. Jabłuszko. I mamy 57, 33, 39 i 49, 18, 56, 32, 35, 14, 19, 54, 58, 48 i 52. Ta zdrapeczka jest pusta. V, V, O.
To do pustaków. Różowe diamentowe, dawno nie drapane, z numerem 5. Siódemka czarna nie mnoży, czerwona mnoży. A tu jest 2, 3, 5, 9, 4, 8, 4, 3, 6, 2. Lekko jak masełko to leci. 8, 4, 2, 7, czerwone, super. 6, 5, 8, 3, 9 i 9. I tu mamy 10 pomnożone, czyli 20 zł. Nie pamiętam kontrolnej. Może i C. Super. Fortuna 7 z czwóreczką. Szukamy tutaj portfela i siódemeczki. Kwiat, ananas, a jest portfel. Zdrapka z numerem 4. Awokado, kawa, wiśnie, biedronka podkowa, rower, chmury, plecak, karta, narty, diament, słońce, korona, palma, balsam i gwiazda. Jest jeden wygrywający portfel, a pod nim dyszka. C, C, C. Grosz do grosza i coś się zbierze. Ostatnia z numerem 18 Classic Black. Premiera fajnie wyszła. Kość, tęcza, czapka, świat, korona, kawa, dzwonek, bank, korale, pierścionek, księżyc, samolot, jabłko, serce, gitara, truskawka, ptak, auto, gruszka i zegarek. Czyli jest pusto. Ale pomimo tego, że pustych jest dzisiaj dużo, bo był taki duży miks, z dużej ilości zdrapek. O, polski język, trudny język. Perełeczka na odcinku. Happy 77, 25 zł. Jak na Super 7 też piękny wynik, bo siódemeczka 7 zł. Czyli tutaj mamy już 25 i 7 to jest 32 zł. 32 zł i 20 to jest 52, to już jest plusik. I dyszka 62 na 50. Czegoż chcieć więcej? Fajny plusik na odcinku. I to cieszy. Dobrze, kochani. Do zobaczenia. Do kolejnych odcineczków. Pa, pa, pa.